Jak ważna jest genetyka w budowaniu sylwetki? Mały spoiler, ważniejsza niż myślisz. 99% influencerów, których podziwiamy za wygląd, zawdzięcza swoją sylwetkę nie tylko pracy, ale też strukturze ciała i iluzji, którą potrafią stworzyć. Czy to oznacza, że nie pracują ciężko? No, oczywiście, że pracują. Ale jeśli masz wąskie obojczyki i szeroką talię, to twój V-tape nigdy nie będzie wyglądał tak imponująco, jak u kogoś z szerokimi barkami i talią wąską. To samo u kobiet. Masz naturalnie szersze biodra, dużo łatwiej dojdziesz do wyglądu, o którym wiele kobiet marzy. Ale struktura to nie wszystko. Przyczepy mięśniowe, brzuśce, proporcje mięśni, to one decydują, jak ten mięsień będzie wyglądał. To nie jest tak, że hip thrusty w każdym przypadku załatwią sprawę. Czasem to nie jest magiczny plan treningowy, a po prostu dobra genetyka, ogrom pracy plus idealna budowa. Nie zapominajmy też, jak organizm reaguje na trening, suplementację czy regenerację, bo to, co działa u jednego, niekoniecznie musi sprawdzać się u drugiego. A ty jaką genetykę wylosowałeś na kole fortuny? Daj znać w komentarzu.